Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, wszystkich koniarzy i niekoniarzy. Dzisiaj chciałam się podzielić z Wami taką rzeczą. Napisałam książkę pod tytułem Czy warto kupić hucuła? Zadajecie tak często to pytanie i mnóstwo pytań dotyczących kupna, szczególnie tej rasy, że postanowiłam zebrać to wszystko w taki zbiór i powstała książka. I myślę, że tam znajdą odpowiedzi nie tylko koniarze, ale również ludzie, którzy chcą być koniarzami, ewentualnie kupić konia, niekoniecznie hucuła. W mojej książce Czy warto kupić hucuła znajdziecie informacje, których właściwie nie ma w internecie albo trudno jest je znaleźć. Natomiast w ogóle internet jest dobrym źródłem, żeby uzupełnić sobie właśnie tę wiedzę o takie już bardziej szczegółowe rzeczy dotyczące hodowli i utrzymania koni. Jeśli chodzi o moje zdanie, to oczywiście, że warto kupić hucuła. No przecież je hoduję już ponad 20 lat. Uważam, że są niesamowite. Ale tak na poważnie, dobrze jest zapoznać się z pewnymi podstawowymi rzeczami, podstawowymi wymaganiami, żeby nie być zaskoczonym później przy kupnie albo już kiedy się staniemy tymi właścicielami hucułów. Właśnie się zbliżamy do mojego stadka. Rano. Jest wrzesień, ostre słońce. Mimo to konie schowały się w cieniu i odpoczywają. Pewnie po porannym śniadaniu, które zaczynają wcześnie o świcie. Dzień dobry, panenka. Moje maleństwo śpi tutaj. Jedyny źrebak, który został w stadzie jeszcze, ponieważ jest z grudnia. Marcepan. No sami powiedzcie, jak się patrzy na takiego słodziaka, czy warto kupić hucuła? No pewnie. Ale tak na poważnie, warto się zapoznać z pewnymi rzeczami, żeby nie strzelić gafy, żeby nie było potem problemów i to poważnych. Książka jest może nieduża, niezbyt objętościowa, więc nie sprawi problemu w czytaniu, zwłaszcza osobom, które naprawdę nie mają czasu, ale myślę, że zawiera wszystkie podstawowe, takie kluczowe informacje, które pomogą rozwiać wątpliwości związane z zakupem konia. No jest to odpowiedzialność, większość <clears throat> ludzi sobie zdaje z tego sprawę.
Nie jest to poradnik typowy, to znaczy nie znajdziecie tam szczegółowego opisu, jak karmić konie, jak szkolić konie, czy jak je tam, nie wiem, hodować albo utrzymywać. Natomiast podstawowe informacje absolutnie niezbędne, tak. Jeśli chodzi już o szczegóły, to jest mnóstwo książek i one naprawdę są bardzo obszerne, dość wyczerpujące. Natomiast tutaj znajdziecie tylko kluczowe informacje niezbędne do podjęcia decyzji, czy kupić hucuła, czy kupić konia, czy jednego i jak się nim zająć, gdzie powinien stać. No i co z tego może wyniknąć. Także wszystkich zainteresowanych tym tematem, tematem kupna konia, szczególnie huculskiego, odsyłam do tej publikacji, do mojej książeczki i polecajcie innym, również zainteresowanym osobom tym tematem. Większość osób, które mają już konie, a szczególnie konie huculskie, zdają sobie sprawę, że te konie mogą przysporzyć zarówno wiele radości, naprawdę, i pozytywnych wrażeń, ale również sporo kłopotów, na które trzeba być przygotowanym, ewentualnie zapobiec im, czytając moją książkę. Chciałam podziękować wszystkim pytającym o konie i o ich zakup, osobom, które zadawały mi te wszystkie pytania, dlatego że dzięki nim powstała ta książka. No więc jeszcze tak na zakończenie, podsumowując, czy warto kupić hucuła, czy warto kupować konia? Oczywiście, że warto, ale oczywiście też pod warunkiem, że najpierw zadamy sobie mnóstwo tych pytań, odpowiemy na nie uczciwie, rzetelnie i zapewnimy temu zwierzęciu dobrostan.